I don't mind, I think so. I will let you go. I don't mind, I think so. I'll let you go. I don't mind, I think so. I will let you go. I don't mind, I think so. I'll let you go. I don't mind, I think so. I will let you go. I don't mind, I think so. I'll let you go.
Cześć wszystkim, witam w kolejnym odcinku, w kolejnym vlogu. Eee, dzisiaj no niestety pogoda nie pozwala na inne prace, także wozimy sobie znowu, znowu odcinek zwożenia balotów, tym razem ze stogu. Natomiast e, dzisiaj taki inny odcinek. Ja w tym momencie wychodzę z ciągnika, oddaję kamerę Łukaszowi, e, także dzisiaj Łukasz bierze całą górę, a ja kończę w tym momencie, także posłuchajcie Łukasza.
Dzień dobry, witam wszystkich. Jestem bratem Jakuba. Eee, poprosił mnie o to, żebyśmy parę słów powiedzieli o swojej pracy. Eee, jak widzicie, to co o tej porze w naszym gospodarstwie jest najważniejsze, czyli dowożenia, dowożenie paszy, czyli balotów. <laughs> Mamy w tym roku o tyle problem, Że no troszeczkę nie chce przyjść tego mrozu, chociaż niby pada, ale tak naprawdę nie ma aż tak dużo tej wody, jakbyśmy chcieli. No ale nie mrozi i nie ma, przynajmniej ja nie pamiętam w historii, żeby było podobnie, żeby ciągle było mokro. Mamy problem troszeczkę z, z załadunkiem, jak tutaj widać, no jest błoto. Stogi dosyć <clears throat> budujemy nie za wysokie, bo jak widać później jest ciężko je zabierać. Trzeba uważać, żeby nie spadło i po prostu no można więcej narobić z tego względu. Może komuś się coś stać. Szczerze mówiąc, to nie wiedziałem, że to takie trudne jest nagrywanie, bo człowiek się stara coś mądrego powiedzieć, a słyszę sam po głosie, że głupoty gadam. Ale może się kiedyś do tego przyzwyczaimy. Po co tak naprawdę pomysł nagrywania e, <clears throat> i tego pokazywania naszej pracy? Otóż chcemy no, pokazać, że tak jak to inni youtuberzy robią, o zaraz mi właśnie spadnie, to jest właśnie to. Jak inni youtuberzy, no pokazujemy sw- swoją pracę, że no jednak nie jest tak do końca z tym rolnictwem, że rolnik śpi, a mu rośnie. No musimy troszeczkę popracować bez względu na to, jaka jest pogoda, bo to kochamy. Kiedyś ktoś powiedział <clears throat> mi takie ważne słowa, że jeżeli chcesz być rolnikiem, to pamiętaj o tym, że jest to zawód, na którego się nigdy nie dorobisz. No i, no i w sumie można powiedzieć, to nie brakuje nam oczywiście żadnych funduszy, ale po prostu gospodarstwo nam daje raz, że satysfakcję z tego, że możemy utrzymać swoje rodziny i z tego, że robimy to z pasją, bo trzeba zaznaczyć, że jesteśmy gospodarstwem może niewielkim, można powiedzieć średnim, ale nasza historia, <clears throat> czy moi dziadkowie od strony ojca, czy moi dziadkowie od strony mamy, w każdy z nich, bardziej jednak od strony taty, że ci <clears throat> jego rodzice byli już w latach sześćdziesiątych największymi rolnikami, już nie będę brzydko mówił, jak ich nazywali, i tak naprawdę korzenie, korzenie nie mogę troszeczkę sobie poradzić, jest to przyczepa w ogóle nieprzystosowana do, do przewozu balotów, no staramy się o nową, tam stoi obok nowa, ale no kurczę, no, no, no nie można wszystkiego w jednym czasie kupić, żeby to było jeszcze troszeczkę tańsze, ale to Czasem jest tak, że ten balot nie chce się odhaczyć. Ale wracając, mamy korzenie bardzo głęboko rolnicze, e, które no po prostu no i strona mamy, i strona, <clears throat> strona taty nas tak zaszczepiła, że robimy to w większości z pasją i, i no i oczywiście jest to sposób na jakieś życie, no, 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 no z tego się utrzymujemy. W stu procentach jesteśmy uzależnieni od pracy, usług mało co robimy, tam po prostu z grzeczności jak ktoś zadzwoni, pomóż, to to robimy, a tak naprawdę to zajmujemy się tylko swoimi, <clears throat> swoim gospodarstwem. Jak widzicie, no nie jest to wszystko idealne, no, no chciałoby się mieć, klasknąć tymi rączkami, żeby to wszystko w jednym roku, ale pomalutku się rozwijamy. <clears throat> W zeszłym roku zakupiliśmy tą ładowarkę Manitou, którą brat zapewne zrobi. E, już zrobił i może zrobi już po, bo już można powiedzieć, szesnastego marca będzie już rok, jak ją mamy. Jest to, mogę kilka słów powiedzieć, jak już teraz z nią pracuję. No, ktoś kiedyś powiedział, no, przytaczam ciągle czyjeś słowa, ale to jest ważne, że <clears throat> nie wyobraża sobie gospodarstwa bez ładowarki. Ja się z tego śmiałem, bo można powiedzieć, zawsze udawa-, wydawało mi się, że to jest, wydawało nam się, że jest to zbędny wydatek, bo to trzeba liczyć się prawie trzysta tysięcy, yy, można powiedzieć, odkąd byliśmy zainteresowani, czyli od dziesięciu lat zakupem już takiej ładowarki. Sądziliśmy, że to pieniądze przeznaczymy na coś innego, bo jest to niepotrzebne. No. Jest, są traktory, są tury, które wykonują też inne prace. Muszę popchnąć, bo no, taki jest ten. O, udało się. Które przy, nie dość, że pracują w polu, to i też przy turze ładowarka musiałaby tylko i wyłącznie być ładowarką. No ale po roku czasu użytkowania sobie nie wyobrażam, że mógłbym nie mieć tej ładowarki. Jest to maszyna taka wdzięczna. Jest maszyną, która we wszystkim nam praktycznie pomaga. Zwinna, zwrotna. Przede wszystkim nie jest ona duża. Jest to model, e, żebym nie pomylił, sześćset trzydzieści pięć P, sto trzydzieści koni. Mam nadzieję, że nie pomyliłem numeru. E, o udźwigu trzy i pół tony. Pod, <clears throat> no jest to na pewno, mieliśmy, byliśmy zainteresowani wysiennikiem siedmiometrowym ponad, żeby ta ładowarka miała siedem metrów i w sumie tam cenowo one nie odbiegały od siebie, ale jednak yy, były to już ładowarki ciut dłuższe i a zawsze yy, sądziłem po prostu, że potrzeba mi, żeby tą wagę podniosła, tak? Te trzy i pół tony na, na wysienniku maksymalnym, oczywiście prawie w pionie i tutaj przy tym, no te trzy i pół tony Powinna mieć i dlatego tak zdecydowaliśmy się. Jeszcze dodam, że jest na tak zwanym power shifcie. Manitou w sumie wprowadziło sześciobiegową skrzynię. Ona się tutaj zmienia. Zapewne nie umiem, nie wiem w ogóle jak ten obraz na tym GoPro wygląda. Nie umiem wam teraz pokazać, ale są dwa przyciski, ja sobie je zmieniam. Jest to też niebywałe potrzebne, bo miałem możliwość jeździć na zwykłej skrzyni. No jest on trochę, <coughs> przepraszam, jest tam trochę więcej tego, tych, tych, tych przełożeń, trzeba tą rączką tam troszeczkę pomachać. No na pewno co do ładowarki to no, no tam prócz takich <laughs> rzeczy, że tam coś się poluzowało, tak naprawdę nic się nie działo, nic nie mieliśmy żadnych awarii. Chociaż można powiedzieć, lepiej były te awarie, jakby była ta gwarancja, ale trudno. Jedyne co teraz zademonstruję to o, sobie fajnie wycieraczka ściąga, ale <laughs> takie można powiedzieć, nie wiem czy słyszy, czy będzie słyszane, no właśnie, to jest takie buczenie, no ona jest praktycznie na, na całej szybie i nie wiem czemu ona, czy guma jest niedopasowana, czy w jednym momencie jest za bardzo e, do tej przylegam. W każdym <laughs> razie kuzyn jak wsiadł do tej ładowarki, jak, jak ruszył tymi wycieraczkami, to się przestraszył. On ma jednak J C B. Myśmy zdecydowali się na jednak Manitou, bo no cenowo, no J C B w takim wyposażeniu przerosło nasze, nasz budżet tak zwany. Bo może trzeba powiedzieć, że lata nie są do inwestycji, raczej do spłaty. Dlatego ograniczamy inwestycje jak możemy, bo musimy pospłacać parę kredytów, dlatego ta ładowarka to była takim, można powiedzieć, nieplanowanym, ale już zaczął nam e, tur w John Deere e, pokazywać, że jednak on sobie nie podoła z tymi, bo jednak te cztery tysiące tych belek wszystkich, bo mówię i siano kiszonki, i słomy, trzeba to wszystko zwieźć. Czy oczywiście mamy pięćset ton e, zboża zawsze do załadunku na tiry. E, no, no, no jest. Tur zaczął nam po prostu już wskazywać, że chłopaki, dajcie już mi troszeczkę odpocząć, dlatego on sobie już, można powiedzieć, delikatne rzeczy robi i odpoczywa, stąd taka nagła, szybka decyzja, że, e, że musi być ta ładowarka. Wstępnie trzeba, chcieliśmy kupić używaną, ale e, trafić na coś dobrego to było ciężko. Przebiegi, cena również były wysokie, aż coś fajnego się trafiło, więc Więc mówię, nie narzekam, ale to o ładowarce poświęci pewnie brat jakiś większy odcinek, bo chcę zrobić porównanie Manitou z J C B, bo kuzyn, który ma większą hodowlę, on ma już jedną J C B, która ma przejechane ponad dwanaście tysięcy godzin. W zeszłym roku kupił drugie takie same J C B, które już ma prawie dwa tysiące zrobione przez niecały rok, no więc jest, tam u niego się tylko można przetestować e, dane, dane maszyny. E, co, co można byłoby jeszcze dopowiedzieć? No, no błoto jest jakie jest, no, no trudno, no takie są warunki. E, rzepak tu widzę po sąsiedzku i rzepak u nas ciągle rośnie. E, czekamy oczywiście z niecierpliwością na zmiany daty wysiewów, żeby, e, no, żeby go zaraz podkarmić. Chyba że przyjdą mrozy i może to tak być, bo praktycznie od niedzieli u nas wieje. E, ładuję teraz na przyczepę metaltech. Ona jest zakupiona w dwa tysiące piętnastym roku przeze mnie z Prowu. E, szczerze mówiąc, liczyłem coś na coś lepszego. Mam do porównania przyczepy z Pronaru, ale to przyczepy typowo do zwożenia zboża. Uważam, że nie wiem na tyle może czy lepiej, ale są bardziej takie praktyczniejsze, no. Tutaj troszeczkę może w tych do przewozu siano kiszonki, no oni po prostu troszeczkę troszeczkę nie odrobili lekcji, no, no, no jest, nie jest taka pra-, praktyczna ta przyczepa. No przede wszystkim, przede wszystkim no te linki, no dwie są odczepione, bo nie, nie szło nigdy tego, tych balotów dobrze doładować, jest tylko na jednej lince, co też może spowodować, że w którymś momencie coś się stanie. Zaczep ciągle w tej samej pozycji, nie idzie ustawić tej sprężyny. Próbowałem już wszystkiego. No zobaczymy, no miejmy nadzieję. Jedyne co praktyczne to jest wysoka. Wiem, że w pronarowskim siano, co przewożą siano kiszonkę, mają, mają one ciut niższe zawieszenie, ale to może w zależności od ogumienia. Brat już pojechał. Mamy taki problem, że nie możemy wjechać w te pole, bo przyczepa, ona nie wiem z którego roku tak naprawdę jest. Nie będę teraz ściemniał, ale co najmniej z lat osiemdziesiątych. Typowa przyczepa tak zwana do kirowców, tych rosyjskich łamańców. Przyczepa <laughs> bardzo ciężka, bo ona, można powiedzieć, waży bez tonażu Około dziesięć ton. Jest to typowa rosyjska konstrukcja. Szkoda, że tylko rama jest taka mocna, burty już niestety oberwały swoje. Ona ma wpisaną tam w dowodzie ładowność około szesnastu ton, więc mieliśmy taki przypadek kiedyś, że wjechaliśmy w mokry piasek, w pole w, w, z obornikiem, utopiła się, że nie, nie szło ją na pustą wyciągnąć, dlatego ładujemy ją z drogi, brat jedzie dalej, cofa i nie ma, <clears throat> nie ma z tym problemów. Jest to taki, można powiedzieć, no na pewno przyczepa nie do przewożenia siano kiszonki, ale mówię, no nie jesteśmy wszystko w stanie ogarnąć. Także więc tyle z mojego. Zapewne mi nic nie wyszło, ale starałem się już być później, starałem się nic mądrego nie mówić, więc może akurat kogoś coś zaciekawi. Dzięki wszystkim, na razie.
No, także to był właśnie Łukasz, brat. Także dajcie znać, jak wam się podobają takie łączone vlogi, żebyśmy coś we dwóch nagrywali, albo tak przeplatane, raz jeden, raz drugi. Myślę, że to pozwoli na to, aby ten kanał się w jakimś tam stopniu nie znudził, żeby co rusz było coś innego, coś nowego. E, więc my już aktualnie e, rozładowujemy się na gospodarstwie, już mam przyczepę pełną, e, pełną, pustą. E, za chwilę ją odstawię. Mieliśmy jeszcze pojechać po słomę, ale z racji tego, że zaczyna padać trochę śnieg, robi się coraz bardziej mokro. No nie chcemy też specjalnie tego błota gdzieś tam na asfalt wyciągać, bo no wiadomo, czym to grozi. Zresztą dla samego wizerunku gospodarstwa nie mamy zamiaru robić takich rzeczy, bo e, no szkoda jest wyciągać tego błota. Zresztą sami wiecie, jak to jest w waszych okolicach, przy waszych polach. E, ciężko jest się po prostu z tym wszystkim poradzić. Dlatego słomy jeszcze na kilka dni starczy. Prognoza e, pokazuje, że na dniach ma coś tam leciutko przymrozić, więc może wtedy nam się coś po prostu uda zrobić. Także więc baloty w tym momencie rozładowujemy. E, no i chyba weźmiemy się za jakieś takie prace, e, nie wiem, porządkowe na podwórku. Może coś pod wiatą, e, oleje, że w zasadzie we wszystkich ciągnikach mamy już powymieniane, także ten okres serwisowy w naszym gospodarstwie, w naszym gospodarstwie już się tak można powiedzieć leciutko zakończył. Co nie oznacza, że nie mamy maszyn do przygotowania na przyszły sezon, bo za chwilę będziemy chcieli podsiać trochę trawy, więc troszeczkę tej roboty jeszcze będzie. Ja na dzisiaj kończę dzisiejszego vloga. Dajcie znać w komentarzu, jak wyszło. I co, widzimy się w takim razie w kolejnym odcinku, także subskrybujcie kanał, dajcie łapki w górę. Także zapraszam na kolejne odcinki.